Artur Szpilka, głośny doping polskich kibiców.
He's got the power in the fight, but David Williams is a road warrior.
Artur Szpilka, zielone spodenki, David Williams, spodenki białe i już mocnym lewym rozpoczyna Polak.
He goes all over the place. He fights with everybody, and
Bardzo dobrze Artur wypadał na sparingach w Ameryce razem z trenerem Fiodorem Łapinem.
he can upset you real easy. I've never seen our man from Poland fight before, but if he's not good, if he's not on his game, Williams will definitely upset him.
Wyjechali wcześniej po to, żeby się zaklimatyzować. Nie udało się doprowadzić do słynnego sparingu z Montebaretem. Montebaret zobaczył Artura na wcześniejszych sparingach i zrezygnował z tego sparingu pod pretekstem jakiejś wymówki.
Absolutely. I tell you what, Vinny, my father's Irish, my mother's Italian. I wish I had some Polish in me.
Natomiast Artur konsekwentnie szykował się do tej walki.
Listen to how proud these Polish people are with their fighters.
Na pewno będzie chciał pokazać, że jest pięściarzem dużo lepszym od
They really are. He's got a lot of following back here.
And certainly Tomasz
Williamsa.
Konstanty Eirich, też pięściarz dobry, który przyjechał na sparingi do Artura Szpilki, był tutaj w Warszawie, nie
Adamek has created this big following with boxing, along with Andrzej Golota, and clearly Artur Szpilka.
Which means the heavyweight fighting at the main event has all the same people too.
wytrzymywał tych sparingów. Artur go strasznie porozbijał. Niezwykle silny jest to, o czym wspominałem, Artur Szpilka, kiedy naprawdę oglądało się jego trening na
Absolutely. These Polish people are very proud and they travel well for these fights.
That's cool.
worku ważącym
It's a nice thing.
Szpilka now training out of North Bergen, New Jersey with Global Boxing.
40-50 kg. Worek podskakiwał, a niczym napompowany balonik.
They are the associate promoters tonight, along with Classic Entertainment and Sports.
To świadczy tylko o tym, jak mocny ma te uderzenie Artur Szpilka. Już teraz poczuł.
Szpilka's last fight lasted less than a minute.
Potężny lewy, prawy sierpowy Artura i kolejne przyspieszenie. Bardzo spokojnie, bardzo rozważnie.
He fought a guy who was 8-0 with 7 knockouts at Morning
Nie spiesz się, Artur. Widać, że chce
No, oj,
Estrada.
poboksować i znakomity.
pięknie, to jest ta lewa.
That's what he did. He knocked him down in the first round.
Lewa ręka, mocny sierpowy na czoło przyjęty przez Davida Williamsa i to jest ta siła, o której wspominaliśmy.
Williams hits the ground hard off a big hook there by Szpilka.
Szpilka's fast for a heavyweight.
Jest już na deskach w pierwszej rundzie David Williams.
Fast. Quick, quick punches.
Podniósł się natychmiast.
Patrzył się w narożnik, czy już miał ochotę zakończyć ten pojedynek, ale jeszcze się
And you hear this crowd. This is
No,
podniósł.
impressive right now. This crowd on their feet screaming.
musi uważać Artur, nie można się podpalać, należy pamiętać o
Ale
They really excited.
obronie. Znowu trafił lewym.
potężny znowu lewy.
Szpilka to go for this knockout and go for it quickly.
Ładnie zamarkował uderzenie lewym, strzelił szybko prawym sierpowym.
What a big punch. Williams is in serious trouble right here, Vinny.
Artur Szpilka jest po walce.
Koniec.
To jest
Wow, what the
It's all
koniec.
big punch.
over.
Koniec, a więc minuta i 53 sekundy tak naprawdę trwała
Big left hook there by Artur Szpilka.
I love it.
druga walka Artura Szpilki po powrocie z odosobnienia.
I feel bad for David Williams, but Szpilka, he's a cool dude.
Oto trener, którego przed momentem oglądaliśmy, to trener Mariusza Wacha, obecnie Juan de Leon.
You feel bad for David Williams, but he certainly knew what he was up against coming here against this big giant.
Oh, yeah.
Oto właśnie ten
Kolejny
Szpilka's fast.
pan w tym mniej kaszkiecie. Jest Andrzej Wasilewski obok Mariusza Kołodzieja, a to Artur Szpilka, który no, nie pozwala się nacieszyć swoimi umiejętnościami bokserskimi, żeby pooglądać.
For a heavyweight with power, very fast. Wow, I'm curious to watch this kid's rise.